Galeria handlowa jest na wprost, ale
Witam was bardzo serdecznie w kolejnych odcinkach serii Mirror's Edge. Gram na nowym mikrofonie i z tego, co testowałem, nie zmienia mi on barwy głosu ani tonu głosu. Więc myślę, że będzie lepiej, ponieważ mam filtr, który mi się wcześniej w tamtym mikrofonie zgubił i... Znaczy filtr nowy. W nowym mikrofonie jest filtr i teraz nie będzie mi tak już bardzo szumieć jak we wcześniejszym mikrofonie. I powinno być o wiele lepiej, a przynajmniej tak myślę. Nie zdziwcie się, jak zapomnę jednej z toreb, to może doczepię filmiku, jakby tak nie adnotację, ale doczepię w filmiku filmik, którym to po prostu przedstawię, jak znaleźć jakąś torbę. Możliwe, że zapomnę. Także mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Teraz myślę tak ogólnie, co by tutaj, gdzie by tam mogła pierwsza torba być? Nie, raczej nie, za bardzo prosto. Zbyt na początku by to było. Gdyby było teraz. No jak można zauważyć, już bez Rage'a gram teraz solo. I tak będzie prawdopodobnie do końca całej serii. Chciałem wspomnieć, że bardzo dawno nie grałem, więc będę musiał się przyzwyczaić do sterowania. Bo coś mi tutaj trochę nie za bardzo współgra. Zakładkę między sekcją 3 4. Nie wiem, dlaczego nie mam dźwięku, jeśli chodzi o... Muszę szybciej zwiewać. Nie wiem, dlaczego nie ma dźwięku od postaci, a przynajmniej od jak on się... Merka. Głośność dialogów jest ustawiona na maksa. My mamy sprzętowe. No nie wiem, nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia, jak to jest.
A, no, chcę kontynuować. Nie mam pojęcia, jak to jest. Ale mam nadzieję, że napisy, które będziecie mieć zamieszczone, na pewno będą wam przemawiać. Czyli po prostu będziecie z nim mogli czytać to. Że zdążycie przeczytać. No nie wiem dlaczego. W ogóle, jakbyście zauważyli, dziwne, bo sterowanie jest trochę dziwne. Jakbyście zauważyli. O, teraz już jest <laughs> dobra, teraz już jest dobrze. Się tak dziwnie przycina. Nie wiem dlaczego. O, teraz jest już w miarę lepiej. Zaraz, aha, bo stąd biegnie ten pociąg. Nie mam pojęcia, nie wiem, co się dzieje. Możliwe, że trzeba po prostu ten, bo nie wiem. Czekajcie, to może coś na to pora. Aha! Zaraz, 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 zaraz. Ustawienie gry. Nie. A. Nie, ja nie chcę physics. Ja nie chcę tego włączonego. Przepraszam was. Muszę niestety wrócić do menu głównego. Niestety. Czekajcie, może pierwsze zapiszę. Naprawdę. Może będzie zapis. Bo ja nie chcę usługi PhysX, ponieważ jak PhysX jest na Nvidia, a ja nie mam Nvidii i będzie mi się po prostu ścinać i ścinać jak nie wiadomo co. Więc czekajcie, no. Nie wiem, czy tutaj jest gdzieś torba. Powinno być gdzieś torba. Nie, nie, nie. Muszę zapisać koniecznie. Zapis, proszę cię, zapis. Już. No, proszę cię. No, teraz już lepiej jest. Ale i tak muszę wyłączyć. Koniecznie. O, tutaj była torba, pamiętam. Albo nie tutaj. Nie, tutaj musiała być torba. Nie ma? Czekajcie. Chwila skupienia. Chwila skupienia. Nie, tutaj najwyraźniej nie było toreb. O Boże. Ja nie, ja chcę za... O kurde.
Czekajcie, nie wiem, jestem zdezorientowany. Zdezorientowany. Zapis. Ja was proszę, zapis. Chcę zmienić te ustawienia. O. Tak, chcę wyjść. Chcę wyjść. Opcje. Okej. Jestem z powrotem. Z powrotem. Zmieniłem ustawienia funkcji... O Boże. Funkcji Physics, Fix, Hix. Jak tokolwiek się nazywa. Już nie będziemy mieć takiej dziwnej gry. Dziwnej. No dziwnej jak dziwnej, ale nie będziemy już mieli tych cięć. Dobra. Ja się postaram przyzwyczaić w miarę do gry. No i ogólnie co chciałbym jeszcze powiedzieć. No wszystko, co chciałem <laughs> powiedzieć. Nie mam nic innego do powiedzenia. Ciekawego. Wow, już myślałem. <laughs> No proszę cię, no złap się. To jest nasza pierwsza Nether? <laughs> O Boże, Nether, tylko nie Minecraft. Good and evil. Ja nie mam czasu czytać. O matko, ale stałem się <laughs> zły w tej grze. Masakra. Przepraszam was. O, znowu tutaj mamy tą... Mamy. Dobra. Przepraszam, ale po prostu muszę się zaraz przyzwyczaić do tej gry, bo jak nie grałem w nią od października, bo wtedy został wrzucony ten pierwszy odcinek z Mirror's Edge razem z Rage'em, to był październik, pod koniec października, coś takiego. Mniej więcej tak to by wyglądało. No i od tamtego czasu nie grałem, no i muszę się przyzwyczaić, niestety. Niestety. Dobra. No proszę cię, no nie zdziwiaj. Nie wydziwiaj. Wskakuj tam. Ui. Może. Sorry, śmigłowiec. Dobra. Wow. Myślałem, że spadnę.
Ty. No nie, jeszcze mnie chcecie zabić, tak? Och, no właśnie, po co byście tutaj inaczej? O. Halo? Żyjesz tam, gościu? Nie żyjesz. No, teraz nie żyjesz. Dobra. Ło, <laughs> bo matko święta, już myślałem. Już myślałem, że spadnę. Przecznicę. Dobra. Ło, spadaj mi tutaj, proszę cię. Ja tak naprawdę niewiele proszę. Dobra. Wczytywanie poziomu. Zapis. Dobra. Do góry. O, gołąbki. Gołąbki. Fajnie, o, jakie widoki. Coś tam na górze nie ma. No, do góry. Dawaj ta do góry. O nie, to nie jest samolot, to jest wieżowiec. O, teraz jest samolot. Był. Właśnie. Był. To znaczy, że jak był, to znaczy, że go już nie ma. Jesteś blisko galerii. No kurde, nie wiem, dlaczego mi te głosy nie wgrywają. Matko. Muszę do góry. Dobra, mój błąd, mój błąd. Och, no, dobra. Trafiłem. Trafiłem. I dawaj to do góry. Już, już. Już. No, Faith się stara. O Boże. Tylko nie oni. To my ich wykiwamy, nie chcę z nimi walczyć, to mi nic nie da. O, teraz taki skill. O, spoko.